Odlotowe agentki. Więzienie agencji, godzina 19:32.
Kolacja. Kolacja. O! Tu agent Smiley z Centrum Zatrzymań. Donoszę o ucieczce.
Agent 0067.
Szybko, Nia, musimy uciekać.
Nie tak szybko, Evan!
Jeszcze raz, bandyto.
Nia, czekaj! To ja, Evan!
To oficjalnie najgorszy film, jaki w życiu widziałam.
Dlatego nazywa się Misja Niemożliwa.
Bardziej misja aha nigdy w życiu, bo włosy pod maską tak nie wyglądają.
Kiedy ktoś nakręci dobry kryminał?
Już niedługo! Dlatego muszę się z wami natychmiast spotkać.
Jerry lubi kryminały.
Od teraz mam świetne wiadomości. Moje marzenie o profesjonalnym aktorstwie właśnie się spełniło.
Profesjonalne aktorstwo? O czym ty mówisz?
Ano o tym! Chodźmy razem do ogrodu i nad mały strumień też. Przejdźmy się na piękną plażę. Chodźmy, wiem, że chcesz.
Ojej, fioletowe rajtki, no to się nazywa tragedia.
To jest komedia, Pipster. Grałem główną rolę. Gdy grałem w szkolnym teatrze, zawsze marzyłem o zostaniu aktorem. I teraz mogę nim być. Okram Arimu, czołowy hollywoodzki reżyser, chce, bym zagrał w jego ostatnim kryminale 0067.
Ty?
No ja! Kto lepiej zagra szpiega niż prawdziwy szpieg?
No nie wiem, może aktor?
A, na przykład Radfit albo może Dadyl Show.
Kryminały są takie nierealne, bo aktorzy nie mają pojęcia o szpiegowaniu.
O, czekaj no, to ten reżyser wie, że jesteś tajnym szpiegiem?
Nie bądź naiwna sam. Ci z Hollywood wszystko wiedzą. Oni są po prostu na czasie.
No ale ty nie jesteś typem gwiazdy. Ja jestem. To znaczy bez urazy, ale nie jesteś najmłodszy.
A, wiem. Oczywiście 6-7 odnosi się do jego wieku, prawda?
Żartujcie sobie ile chcecie, ale fakty są takie, że to ja będę występował na srebrnym ekranie.
To głupota! Jak będziesz kierował agencją, skoro będziesz cały czas na planie?
Nie będę. Wy będziecie.
Co?
Przekazuję wam bieżące dowodzenie, dopóki będę na planie. Przecież jesteście superagentkami, dacie sobie radę.
Nie, nie damy. Mamy szkołę, chłopaków, zakupy, chłopaków.
To tylko parę tygodni, aż skończymy film. Potem wrócę i będę dowodził. Trzymajcie się planu i wszystko będzie dobrze.
Plan? Ale ja nie umiem nic planować.
Jerry!
Hollywood Hills, godzina 11:49.
Chyba jestem pierwszy.
Jerry, kotku, dotarłeś.
O, pana Rimu, dobrze pana widzieć.
Proszę, mów mi Okram.
Dobrze, Okram. Jestem pierwszy. Może powinienem teraz poczytać scenariusz?
Scenariusz? Nie, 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 nie. To kino prawdy. Kręcimy spontanicznie i bardzo szybko.
O, oczywiście, prawdy. Jest najlepsze.
Przygotowałem parę rekwizytów. Płynna trampolina, gumowy rozpuszczacz, laserowy nóż do szkła i najważniejsza broń 0067. Mrożący promień. Wszystko na niby oczywiście.
Niezwykłe. Wygląda jak prawdziwy.
To magia Hollywood, Jerry, rozumiesz? Teraz podły bandyta Lorenzo wyjdzie zaraz do samochodu. Jego plan: obrabować muzeum z diamentu Taylora. Pozbawienie świata jego piękna.
O, straszne.
Dokładniusieńko. 0067 musi go zatrzymać jak prawdziwy agent, to znaczy za pomocą gadżetów.
To bardzo ekscytujące. Nie mogę się już doczekać.
To dobrze, bo zaczynamy. I akcja!
Ej, co ty robisz, maniaku?
A ja maniak? To ty jesteś maniakiem.
Hej! Pozwę cię do sądu, ty kretynie!
Kradzież jest zła, Lorenzo. Co ty na to?
Cięcie! Genialnie! Jesteś urodzonym aktorem.
Dziękuję. Muszę powiedzieć, że świetnie się czułem. Ten gadżet, te opony.
To efekty specjalne, Jerry. To są najlepsi z najlepszych w tej branży.
Świetnie zrobione. Powinienem może pogratulować mojemu partnerowi. O!
Aktor metodyczny. Wiesz, jak to jest. Nie lubi wychodzić z roli nawet po skończeniu ujęcia.
Tak, oczywiście. Sam też tak często robię.
Wspaniale. Spotkamy się na kolejnym planie, Jerry, kotku. Druga scena też na pewno będzie genialna.
Na pewno.
Uzupełnić papier w toaletach? Wysłać obiad agentom? Czy Jerry nie wie, co to znaczy delegowanie?
No, wydelegował nam całą agencję.
No tak.
Musi być ktoś, komu to oddelegujemy. Jesteśmy superagentkami.
No i jak mamy pracować przy czymś takim?
To czerwony alarm, superagentki.
Super! Czerwony alarm jest ważniejszy niż papier toaletowy.
Zaginął szef hollywoodzkiego studia filmowego. Nigdy nie dotarł do pracy. Ostatnio widziano go w jego domu w Hollywood Hills.
Mam uratować hollywoodzkiego potentata? To jest moja wielka szansa.
Hej, zadzwońmy do Jerry'ego. Jest przecież w Hollywood. Może coś widział.
Dobry pomysł. Jeśli coś tam się dzieje, to Jerry na pewno o tym wie. On niczego nie przeoczy.
Mi, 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 ma, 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 mo, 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 mo. Halo?
To tylko my. Właśnie był czerwony alarm.
Słuchajcie, jestem w trakcie ćwiczeń głosowych. To wymaga wielkiej koncentracji, więc cokolwiek się dzieje, radźcie sobie same.
O, to bezczelność!
Może po prostu dopadło go gwiazdorstwo.
Tak czy siak, same będziemy musiały to rozwiązać.
Może jakiś gadżecik się przyda. Oto okulary wykrywające ruch. Ultrapneumatyczna kamizelka i tunelowo-laserowa tornado suszarka do włosów.
Nuda jak nic, jesteśmy superagentkami. Więcej polotu, Gladys. No, o wiele lepiej. Bierzemy trzy.
Ale nie wiemy, jak to działa.
No i co z tego? Jest śliczny, nie wystarczy?
Kaszmir jest właściwie...
Potem, Gladys, musimy lecieć. Hollywood czeka.
Ale...
Jesteście pewne, że Jerry nie będzie miał pretensji?
Dowodzimy, zapomniałaś? Możemy sobie brać, co chcemy.
Totalnie! Jedziemy do Hollywood! I skoro nie limuzyną, to czymś się trzeba zadowolić. Nawet nie wiadomo, jak to prowadzić! A więc to tak wygląda dom rekina filmowego. Nieźle.
Wszystko wygląda normalnie.
Na pierwszy rzut oka. Myślałam, że te okulary z czujnikiem ruchu coś złapią. Hej, co jest?
To śmieci. Okropność.
Sami czekaj, coś tu jest napisane.
Bingo! Mamy pierwszy trop. Teraz trzeba zanalizować to pismo.
W następnej scenie, Jerry, wejdziesz do biura złej Evelyn i natychmiast zamrozisz ją swoją bronią, zanim ona zdąży wezwać wsparcie.
Okram, zero problemu.
Moja gwiazda.
To mi kompletnie rujnuje manikir.
Może włóż to na razie do szafy. Potem będziemy literować. O nie, nie ten guzik.
Alarm manikirowy!
Mówiłam, że nie jestem dobra w planowaniu.
Clover, Alex, mamy już wyniki analizy pisma.
Dlaczego wyglądasz jak królewna bez królewicza?
Bo okazało się, że to napisał Jerry!
Nasz Jerry? Program musi mieć wirusa. Puść jeszcze raz.
O, znów czerwony alarm?
Podwójny alarm. Stwierdzam przestępstwo. Alarm został wywołany w innym wielkim studio filmowym.
Ktoś tu chyba nie lubi Hollywood.
Pewnie widział misję niemożliwą.
Biuro Evelyn, godzina 15:30.
Tak, JR, gadamy z EP o prepro-indyjskiej prot, ale AD daje nam w kość.
O!
Nie ruszaj się, Evelyn, i mówię to dosłownie.
Cięcie! Cudownie! Jesteś urodzonym aktorem. Odniesiesz niesamowity sukces.
Tak, ja jestem naturalny.
Stój, intruzie!
Jerry?
Dziewczęta?
Co się tu dzieje?
To się dzieje, że kręcimy film, a wy nam przeszkadzacie.
Jak to jest film, to dlaczego ona tak dziwnie wygląda?
Może ta analiza wcale nie była mylna. Może Jerry jest w to zamieszany.
Ach, to jest aktorstwo metodyczne, Sam. Musisz im wybaczyć, nie mają o tym pojęcia. Proszę, idź już, jestem zajęty.
Nie przyszłyśmy do ciebie, Jerry. Jesteśmy na oficjalnej misji.
Co za pasja! Nikt wam nie mówił, że powinnyście grać?
Ach, każdego dnia.
To jest zbyt piękne. Jesteście idealne do roli młodszych agentek. Stańcie tutaj. I... Akcja!
Naprawdę niesamowite są te efekty, Okram.
Muszą wyglądać prawdziwie, bo nikt nie uwierzy, nie?
To się nazywa superscena z filmu akcji.
No, tylko ktoś myślał, że nie przeżyjemy.
Totalnie, z tym całym Okramem coś jest naprawdę grubo nie tak.
Myślisz o tym, co zrobił z Jerrym?
Też i o tym, jak wyrzucił mnie przez okno zamiast zaangażować do filmu. No, halo, co to ma być za reżyser?
Idziemy. Trzeba trochę pogrzebać w papierach Okrama.
Wiedziałam! Nawet nie ma listy aktorów. To nie jest czołowy reżyser. Nie dziwne, że nie widzi talentu, który ma przed nosem.
Może spójrzmy na to z innej strony. Przeszukajmy listę agencji.
Popatrzcie, parę dni temu Marco Lumiere uciekł z więzienia.
Hej, to jest ten niewydarzony reżyser, który nas wszystkich wciągnął do tego swojego marnego filmu.
I chyba wrócił. Dziewczyny, słuchajcie, Okram to Marco Lumiere.
Zmienił nazwisko i twarz, ale reszta jest ta sama.
Tym razem wykorzystuje Jerry'ego do zlikwidowania wszystkich głównych producentów.
Musimy dotrzeć do Jerry'ego, zanim Lumiere się go pozbędzie.
Wiem, gdzie ich znaleźć. Lumiere zajął się już dwoma głównymi figurami, więc teraz czas na trzeciego potentata z Hollywood.
Jedno dla ciebie, jedno dla ciebie i jedno dla ciebie.
A, dzięki.
O, proszę bardzo. Och, uwielbiam moich oddanych fanów.
Dzienne światło, Jerry. Musimy szybko kręcić. W tej scenie 0067 rozwala cały mózg operacji Diament Taylora.
Nie tak szybko, Lumiere!
Lumiere? Dziewczęta! Okram jest najlepszym reżyserem i proszę was, by wasza zazdrość nie rujnowała mojej sławy.
Jerry, ty nic nie rozumiesz.
Wszystko rozumiem. Od tej pory skupiam się na nowej karierze. Na zawsze oddaję wam agencję.
To dla twojego dobra, Jerry!
Clover!
Dobra, zrobił sobie operację plastyczną. Nie tylko kobiety to robią, wiesz?
Pozbyć się ich.
Tak, sabotaż na planie filmowym jest niewybaczalny.
Przykro mi, Jerry, ale kiedyś uczeń staje się nauczycielem.
Nie ma kliszy? Ale moje występy.
Ależ Jerry, mój kotku, klisza to już przeszłość. To najnowsza technologia.
Cisza, Lumiere. Podpadłeś mi.
Zaraz cię załatwię. Ach.
Raczej nie.
O!
Sami! No dawaj, kolego!
Szczerze mówiąc, Jerry, grałeś trochę sztywno. To cię powinno rozluźnić.
Nie, nie zamrażacz!
I cięcie!
Okej, to naprawdę nie wygląda dobrze.
Nic nie mów, to tak ograniczy moje tempo zakupowe.
Jerry chyba oberwał najbardziej. Cały jest zamrożony. Ciekawe, dlaczego my nie.
Słuchajcie, te swetry pochłaniają zamrażające promienie. Co za koncepcja!
Pora na małą akcję turborozmrażania.
O, kuje, kuje!
Dziękuję. Teraz zagram Lumierowi swoją rolę życia.
Jerry, czekaj! Dobrze. No co? To jego wielka scena musi dobrze wyglądać.
O! Tam są!
O.
Przepraszam.
Dajcie mi spokój, dobra? A?
Poddaj się, Lumiere. Nie zrobiłbyś nawet głupiej reklamówki.
Ale żeś się wysilił, agencie 0067. Ale casting już się zakończył.
Nie machaj mi tu przed nosem, Lumiere!
Chciałbym to zakończyć, jeśli pozwolicie. Nie zostałem agentem 0067 bez powodu. Myślę, że musisz trochę ochłonąć.
Nie!
Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Ojej, wy czegoś szukałyście?
Tak, dokładnie szukałyśmy.
No to skoro moja aktorska kariera nie wypaliła, to powinienem się cieszyć, że wracam do kariery szpiegowskiej.
Chwila, Jerry. Agencja jest nasza, pamiętasz?
I jak chcesz wrócić, to musisz dla nas pracować. Możesz zacząć od papieru.
No co się dzieje?
Wyłączy ten samolot.
O co im chodzi?
Kilkoro agentów złożyło skargi. Ja złożę swoją za chwilę.
Chodź z drugiej strony, witaj z powrotem.
<laughs> Amatorki.
Hej wam! Dzisiaj zdradzę wam tajemnicę dobrego agenta. Na przykład espadryle. Jeśli atakuje mnie bandyta w espadrylach, to wiem, że jest rozsądny. Trampki, zdesperowane, ale z wyczuciem mody. Mokasyny? Przewidywalny. Nawet moje buty wiele o mnie mówią. O, jak mówiłam, buty nic nie znaczą. Oj.